Witam, straty są, bo muszą być. 70 arów 100%. I tak jadę, patrzę w lusterko, a tu się sypie. I ja mówię, kurwa, pierniczone pola. No. No i nie pokazuję stówy. Za późno się kapnąłem, rurę rozłożyłem szybko i Roman już spada, bo bym nie dojechał, bo pole po skosie to by mi się cały czas sypało. Szczęście w nieszczęściu. John Deere teraz tak cicho chodzi, skurczysyn. Jak wczoraj się przysłuchiwałem, jak Roman wyjeżdżał, to jakby normalnie DPF miał. Tak cicho. No i nic, no już dojadę z rurą na dół spokojnie. Tu tam dosypać do tamtej przyczepy i heja. Pozdrawiam, także stówka jest. No i w miarę nie łupie, w miarę nic. Przesadzona stówka. Bo się wysypywało. Zostało mi tyle, 2 hektary. No, to może jeszcze coś tam będzie. Witam, korzystając z przerwy obiadowej. Tak to wygląda. Jakaś słomka leży. Już mam sita tak otwarte, żeby nie łupał. 5 na godzinę mniej więcej jeżdżę. Śmieję się do Romana, że mówię Lexion. No jeszcze takie pół tony by weszło. Ale nie pasowało, bo bym miał akurat do góry i musiałbym na dół na pusto zjeżdżać. Także było takie 80%. Ekstremalna waga. Słyszycie, jak John Deere cichutko chodzi? To nagram, jak Roman wyjedzie, czy nie wyjedzie, jak coś go dominatorem go wyciągnę. <coughs> Bardzo mało plewek mi się udało, zapierniczam, sito otwarte. Bęben wciąga, to ja jadę. Dobra, schodzę. Hop. Tylko żebym zszedł, ale nie na ziemi. Ja się wam nie nagrywałem wyjazdu. Nie wiem, czy to się uda dzisiaj skończyć. Nie, to jest potwór, zobaczcie. Ale przysłuchajcie się, stanę tak trochę tutaj za kombajnem. Dlatego, że patrzcie, jak cichutko chodzi. Roman mówi, człowieku, mówi, to jakby kurde ciągnika mi nie było, ten silnik teraz sobie tak pracuje. Nie wiem, czy ten ceramizer w końcu, kurde, jak go zastosowałem, pomógł. No tak go wyciszył, zobaczcie. Ile on jest ode mnie? 50 metrów?
Poszedł. No i teraz raport. Poszła przyczepa. Tu mamy spokojnie 12, 12,5 tony, jak nic. Bym powiedział bardziej 12,5, patrząc po niej. Tam z 10 zasypałem na tą jedną. No i tam były te dwa zbiorniki. No i tu spokojnie został pasek. No taki pasek około hektara. No to też nie wejdzie mi do zbiornika. Także nie wiem ile, ale jestem strasznie pozytywnie zaskoczony. Tym bardziej, że to mamy szóstą klasę. To górka, nagrałem, że tam praktycznie nic nie było. I tak było! Trzeba pochwalić, że w tym roku i tak było. <laughs> Pozdrawiam was serdecznie. Jem i jadę dalej. Witam was serdecznie. Tak Krysu kombajnuje pszenicę. Idzie jak wściekły. 5,1 na godzinę. Skręć, Krysu. Czyściutko. Na uwrociu dosłownie były ze dwie takie malutkie ciapeczki, a tak to ustała cała. Bez regulacji. Po prostu poszedłem po bandzie niesamowicie. Ale jest takie zaskoczenie tutaj na tej plantacji, że ja jestem w szoku. Nie liczyłem na tyle. Aż się przyjemnie kosi, wiedząc, że coś się udało z tego ukręcić. Jakieś tam filmy nagrałem, jedna karta mi się zgwieździła, wziąłem, założyłem drugą, jakiś tam film usunąłem, który już dodałem dla was. Także Chrisu jest mega zadowolony, ale przez to, że tam gdzieś sita mi się zapchały, przez to tam też przejechać trzeba dosyć po wolnej drodze ponad kilometr do drugiej plantacji, tak się zeszło. Niestety, ale się zeszło. Nie wiem, czy uda mi się to dzisiaj ciapnąć. Tak też trochę było ustawiania jeszcze tych sit, tego wszystkiego i tak w końcu trafiłem w punkt 5 na godzinę, 5,2, gdzieś tak mniej więcej 5,5. W zależności od łanu, i tak sobie zapierniczam. Macie potwierdzenie 5,1. Żeby nie było, że bajeruję. Tyle goni, obroty 1100. No i sobie ustaliłem 1100 przy 5, jak mi spada, to znaczy, że za szybko. Rzekomo. A jak mam ten, no to znaczy, że za wolno. Pozdrawiam. Witam, 100%! 100%! A tu jeszcze zostało, kurwa! Ale sypie, ja pierniczę!
Taki zadowolony rolnik. Takiego gyn, że ho, ho, ho. Pozdrawiam was serdecznie. Jedziemy na następny. Tam już musi być sucha. Tu już miała 13,2. Witam. Przeskoczyłem na drugi kawałek. Ale już mi ręki brakuje. Niżej, Chrisu. Zobaczcie, jaka to pszenica. Kurzy się teraz jak skurczysyn. O, o, o. I takie właśnie ciapki mam. I zbieram je, aż tutaj się kumuluje wszystko. Nic nie widać. Żebym wam cokolwiek pokazać. Słońce świeci, jeszcze się odbija. Szyby mi się już wyczyściłem raz, zagwiździły znowu. Były takie miejsca, że leżała. Ale tu sypie jak wściekła na tym dole, ja widziałem. Widziałem połanie, zobaczcie, no nie widać. Niestety, tak się słońce dziwnie do kabiny wpada, że musicie mi uwierzyć na słowo. Robię sobie tu szeroko, bo tu są drzewa, nie drzewa. Jeszcze raz odjadę i będę sypał. Tyle w kociołku. Pół hektara. A to jest obwód zrobiony, aby tu z uwrocia pół hektara na 100% byłby pełny. Dobra. Widzicie, są takie ciapy. Takie właśnie były. Muszę mieć już dwie ręce i się skupić. Coś tam jeszcze pamięci w kamerze mamy, trochę się podładuję na akumulatorach, obkoszę się. To też jeszcze nagramy. Bo to już ostatni kawałek pszenicy. Pozdrawiam. <clears throat> Witam. Tej odmiany dawno nie było na gospodarstwie. Jest to pszenica Reform. Reform. Martwię się, że uciekłem z tego chyba całkiem wypaleniska. I martwię się, że nie wejdzie na pronara. Bo do góry, na dół i w zbiorniku 80%. Jeden był 4,5 tony. Drugi był ze 4. No i maksymalnie 4. Ale tu jest zmienność, także może być, że raz sypie, załóżmy, że będzie 80% zbiornika, a raz może, że 70%. Teraz bym wolał 70%, bo będę czekał ze złożoną, rozłożoną rurą, bo pełnej się nie składa i z pełną też nie będę jeździł, bo nie mam zamiaru zbierać rury jeszcze na polu. Aktualnie prędkość 4 na godzinę. Obroty pęda zostawiłem 1100, bo na dole jest super. Tu już delikatnie mogę przyspieszyć, 4,6.
Tak by mniej więcej to wyglądało. No reform się dosyć lekko odmłaca, ale no tak powiem, że tak się kurzy wszystko, już tak jest zapitolone, że już pytam tylko Romka. Romek, dobra, dobra, nie łupie, może być. No i teraz ustawiam już kombajn przez Romka. Kurzy się, raz kręci wiatr w tę stronę, drugi raz kręci w tę stronę. Także zbiór w trakcie. To jest pszenica z 2 grudnia i przysadziłem się do nich na ratunek i tak wyratowałem, że sypią jak... że ja jestem sam w szoku. No nie wiem, zobaczymy, ile tu będzie przyczep. To będzie, bo tam był jeden zbiornik nasypany, ale tu znowu był przywieziony ten jeden zbiornik. Także jakby się to zrekompensowało, jeśli chodzi o zbiorniki, no to byłaby druga przyczepa. Druga przyczepa. Druga przyczepa by była. A jeszcze mi zostało tyle. Nie wiem, no po prostu ja nie wierzę w to, co się dzieje. No. To jest po prostu... Cieszę się po prostu. Sam tak jadę, tutaj mi się gęba cieszy, no bo to jest pszenica z 2 grudnia, która była ratowana, która wyglądała w kwietniu na przesiewkę, a po prostu tak ją tu wytargałem za uszy, że nie wiem, co mam wam powiedzieć. No tu gdzie jest popalona, to jest popalona, tak? Ale tam gdzie jest dół, no to po prostu sypie jak skurczysyn. Do usłyszenia już na sam koniec, bo już jestem naprawdę wyportkowany, jeśli chodzi o energię. Łatwo nie jest. Łatwo nie jest. No to macie, jeszcze tyle zostało. Większe pół pola. Większe pół pola. Witam! To już jest koniec! Nie ma już nic! Jesteśmy wolni! Możemy iść pić! Ostatni pasek pszenicy z 2 grudnia w tym roku. Także pozdrawiam Was serdecznie. Jeszcze został owies, ale to są takie działki śmieszne. Nawet nie ma co ponagrywać. Także ostatnie i groszek nieszczęsny. To na jutro. Na upał. Nawet nie wiem, czy dzisiaj czwartek, czy dzisiaj piątek. Tak se rozciąłem, że mi wąsy zostały. Tak, żebym se z nawigacji pojechał. Ale to już czułem, że to jest źle. O!
Nie wiem, dlaczego właśnie tak się dzieje, że czy to kurde coś mokre jeszcze, czy co? A i mówię, ostatni pasek i dupa. I dupa. Tak się kurzy ładnie. Gdzieś się coś urwało i się ciągnie. A kurzy się, łotą się urwało. Dobra, trzeba iść wyczyścić jak standardowo. Ach, kurde no. Film popsuty.